No dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. E, Matamet z tej strony, gra Ground Branch, wersja, jak widzicie, dziesięć trzydzieści cztery. E, Niedawno aktualizacja wyszła. Jest to gra stworzona przez e, o, tą elitarną ekipę, która stworzyła e, Rainbow Six. Mm. Oczywiście te pierwsze, te pierwsze lepsze, najlepsze. Nie mówimy o tym tęczowym, kolorowym e, Siege'u, który mamy obecnie. E, Gra troszkę zakrawająca hardkorowe symulacje, hardkorową symulację em, prowadzenia działań przez e, różnego rodzaju siły specjalne, czy też kontrterrorystów. E, Też gra nastawiona głównie na kooperację. No niestety ja nikogo nie mam ze znajomych, który by miał tą grę, więc y, będę sobie tutaj cisnął solo run. Y, Jest też tryb właśnie dedykowany dla samotnych wilków. Mm, I w sumie możemy sobie to odpalić. O, typ misji mamy trzy. Wezmę sobie defuse, czyli e, trzeba będzie rozbroić określoną liczbę bomb. Mm. Doświadczenie przeciwnika, no, oczywiście <laughs> na weteranie to mnie tam koszą niemiłosiernie, więc damy sobie e, doświadczonego. Jest szansa, że mm, udałoby mi się troszkę dłużej przeżyć na tym poziomie. Em, spodziewana liczba przeciwników damy sobie dwadzieścia pięć i liczba bomb dwadzieścia. No i czas godzina. Em, Jest to gra bardzo wolna, więc raczej nie mam w planach jakoś tam specjalnie biegać. Mam nadzieję, że uda się to przejść. Mm, No i misja, powiedzmy, znaczy mapa Compound, taka jedna z moich ulubionych. E, Kilka razy mi się udało ją przejść, aczkolwiek to nie jest też tak, że e, to, że raz ją przeszedłem, czy dwa, czy nawet trzy, e, nie oznacza, że przejdę to teraz, bo wszystkie tutaj rzeczy są losowe. Ustawienie przeciwników, liczba, e, znaczy liczba bomb, e, pozycja tych bomb na mapie, więc y, tak naprawdę każda rozgrywka na tej samej mapie wygląda kompletnie inaczej. Wejdę sobie może ekwipunek. Wcześniej próbowałem grać z M P siedem i tak troszkę mi to nie siadło. O, spróbowałbym sobie może hakaśkę. Mój, e, moją konfigurację X D. Tu jest właśnie ten plus w tej grze, że można sobie tak naprawdę każdy element wyposażenia, jak widzicie, mm, konfigurować tak jak chcemy.
Jest to jedna z no, tych właśnie fajnych gier, e, tych fajnych opcji w grach, które, które bardzo lubię, a niestety niewiele ich takie coś posiada. O, może sobie wezmę ten. Może jednak nie. Wezmę ten. E, identyczny chwyt mam na replice M szesnaście, więc no, powiedzmy, że jest to w jakimś tam procencie zbliżona mm, konfiguracja do tego, co mam w rzeczywistości. A wszystkie inne tutaj wyposażenie też można oczywiście edytować. E, kamuflaże. Ja oczywiście tutaj biegam w jedynym słusznym multicamie. O, ale też tam właśnie jest wiele opcji, można sobie naprawdę mm, to wyposażenie konfigurować tak, jak się y, podoba. No dobra, wchodzimy sobie, myślę. Y, Czas rozbrojenia to dziesięć sekund. O, zrespię się może w alejce, dzięki czemu będę mieć trzy punkty tak naprawdę zaraz obok. O, no i ten jeden wysunięty. Mam nadzieję, że tutaj bomby nie będzie, że te dwie bomby będą gdzieś w tych trzech punktach. No zobaczymy. O, tak jak mówię, gra jest trudna. Mm, mi się wiele razy udaje wyłożyć na błahych sprawach. <clears throat> Przeciwnik, mimo że A I, no to naprawdę jest ogarnięty. O, dobra. Startujemy pomalutku. Będziemy sobie tutaj iść w stronę pierwszego punktu. Jeszcze sobie może uklęknę i załączę laser. E, Laser jest przydatny, bo jak widzicie, nie mamy żadnego interfejsu, a w budynkach no jednak zawsze jest czas na, przeład-, na przeładowanie, na wycelowanie przeciwnika e, przez przyrządy. Więc ten laser jak najbardziej się przydaje. No i też laser spełnia funkcję właściwie mm, taką, że znajduje nam różne pułapki, tak jeżeli są jakieś linki, o, jakieś takie improwizowane ładunki właśnie aktywowane poprzez pociągnięcie jakiegoś sznurka, no to tym laserem właśnie się to znajduje. W wielu grach właśnie jest to, też ogólnie w popkulturze przyjęte, że laser jest tylko do celowania, a tak naprawdę to nie jest, yy, nie jest to jego główna funkcja, o ile można powiedzieć o jakiejkolwiek funkcji.
Dobra, jeden zdjęty. Ale wydaje mi się, że w tym budynku nie będzie bomby, bo nie słychać pikania. O, zrobię głupią rzecz, czyli ustawię sobie full auto. E, ogień automatyczny w pomieszczeniach. <clears throat> Też to nie jest raczej powszechnie używana funkcja. O, jakiś tam achmecik nam się wydzierał. Kibel, dobra. Zrobiłem głupi błąd. Mianowicie nie mam chyba żadnych przedmiotów rzucanych. Żadnych granatów. Dobra. Szczęście, że się go udało zauważyć w porę. Aczkolwiek, <clears throat> aczkolwiek jakiś snajper jeszcze tam jest. I trochę się boję podchodzić pod tamte okna. Myślę, że pomału już będę opuszczał ten budynek. Hmm. Lepiej tą drogą, którą przyszedłem. Okej. Widzę, że na tym poziomie to tak jakoś dużo łatwiej jest. W sensie na weteranie to potrafili mnie zniszczyć. O, bo nie wiem, czy na YouTubie mogę powiedzieć to brzydkie słowo na Z. Nie no, zabić, wiadomo. E, <clears throat> e, potrafili mnie zdjąć tak naprawdę już w ułamku sekundy po tym, jak gdzieś tam wyskoczyłem zza osłony, a tutaj mm, poziom trudności oczko niżej, a dobra, w sumie przeładuję sobie, bo już kilka pestek mi zostało. A no tak trochę nie ogarniają te boty, <laughs> szczerze mówiąc. Może o dziwo się uda skończyć całe zadanie, całą mapę. Byłoby spoko, chociaż pewnie będzie to trwało też troszkę. Dobra, ten już zaczął strzelać, ale... No ale dziwnie, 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 serio. O, dobra. Bot zaskoczył, chociaż taki przy, przycięty trochę był. Spróbuję go. Dobra, mam dwie trzecie magazynka. O, spróbuję go jakoś obejść. Mam nadzieję, że tu nic więcej mnie nie spotka.
Zawsze jest to ryzyko, wiadomo, jak się wychylam, to mogę dostać kulkę. Pytanie, czy ja mogę... Tu jest głupia sytuacja. Mm, będę musiał się trzymać jednej ściany. O, ale jednak jakiś kolega by się przydał, który właśnie by szedł wzdłuż tej ściany. Też jedna z taktyk wykorzystywana właściwie, podstawowych taktyk wykorzystywana na całym świecie. W ogóle posłanie jednego żołnierza na taką misję rozbrojenia bomb w jakiejś tam wiosce talibów jest... <laughs> hmm. Kurczę, nie ma pistoletu, by się przydał teraz. Strasznie głupio. Do widzenia. O, no bo nikt o zdrowych zmysłach by nie poszedł sam na taką misję. Nawet mimo najlepszego przeszkolenia, najlepszego sprzętu, jaki można dostać. O, no to wątpię, że... O kurwa. Wątpię, że ktoś by się podjął po prostu. Służby specjalne zawsze działają w, o, w grupie. Wzajemnie się osłaniają. Dobra, on tam jest. Najgorsze jest to, że w innych pomieszczeniach też mogą być. I właśnie tutaj by się przydał jakiś kolega. Wbijamy. Dobra, słychać pikanie, więc prawdopodobnie jest tu jakaś bomba. Jedna z dwóch. Natomiast trzeba ją zlokalizować. Budynek jest dosyć duży, jak widać. No i to by było na tyle. <laughs> Więc no, boty czasami nie ogarniają, ale jak już zaczynają ogarniać, no to jest, jest ciężko. No dobra, no. Celność czterdzieści osiem procent, strzałów sześćdziesiąt pięć procent, trafień trzydzieści jeden i dziesięć zabójstw. No, także tak, tak wygląda Ground Branch właśnie w, w graniu solo. Jest fajnie, dopóki boty się nie odpalą. Także pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia.